Wychodź poza te schematy i nie czuj, że musisz zadowolić grupę. Też kiedyś mi powiedzieli, że jak się postawię, jutro jestem trupem. Robię swoje i dalej to robię i dalej niosę to pod górę. Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać. To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca. Ale, ale moi drodzy, to już dzisiaj o godzinie dwudziestej premiera Palion Hate. Każdy z was musi być, w sensie nie musi, ale mam nadzieję, że każdy z was będzie. Witamy na tym teledysku. Jest to totalnie inna nutka niż poprzednie, jest to bardziej z emocjami, groźniejsza, także wpadajcie, godzina dwudziesta, piszcie kto będzie, ustawiajcie sobie budziki i widzimy się o dwudziestej wieczorkiem. Będziemy słuchać razem. Zapraszam do oglądania. Ale, ale moi drodzy, dzisiaj zareagujemy na wszystkie TikToki taty hejtera, ponieważ no ma grube tam wyświetlenia z czego co widziałem i dużo obserwujących, przyjaciele. A dokładnie trzydzieści, to kamerka mi zasłania, ale trzydzieści dwa tysiące obserwujących ma i dwieście tysięcy polubień już na tych wszystkich filmikach. Także sprawdzimy, co on tam wypoci, że czy nie ma nic złego tam, bo on może też nie ogarnia za bardzo internetu, bo jest starszy, ma czterdzieści pięć lat. I zobaczymy, co to są za TikToki, bo widzę, że też w niektórych wziąłem udział i zobaczymy też komentarze, jakie wy piszecie i jakie ten. Zaraz zobaczymy, widzowie, ale pamiętajcie, że dzisiaj godzina dwudziesta, nowa nuta. Pewnie już o tym dobrze wiecie, już każdy o tym dobrze wie, ale widzowie, trzeba wam przypomnieć, że Palion Hate już dzisiaj o godzinie dwudziestej, czyli za godzinę praktycznie. Wszyscy wbijajcie, link w opisie pewnie i tego, i wpadajcie na kanał Palion, po prostu subskrybujcie kanał Palion, dobra. Widzowie, lecimy od początku, od historii TikToka. Mój pi- uwaga, uwaga. Co tu pisze? Najprzystojniejszy władca na Palionowie tu pisze, co to ma znaczyć? Dobra, mój pierwszy TikTok.
Cześć widzowie, y, ja jestem Dariusz, dzisiaj ze mną jest Palion i Dave i gramy w
Da O, to pamiętam, tak to nagrywał.
Siema! Dzień dobry, widzowie! Nie...
Niesamowite, że pan Dariusz ma TikToka, pozdrawiamy.
Nie, to jest, to, to jest fake jak nic, ja nie, mi się wydaje, że to jest fake.
<laughs> I on wtedy założył TikToka.
Tapujemy, tapujemy widzowie.
Tapujemy, tapujemy. Ej, na, napra naprawdę będzie to na TikToku?
No, będzie.
No.
Nie, no nie.
Nie wierzę, nie wierzę.
Dobra, koniec. Cześć widzowie, y, ja jestem Da...
Ko, dobra, koniec, nie, nie wyciął tego. Uwielbiam to. Co, jakie to są komentarze? Jesteście najlepsi. Dzie- Czy on na każdy komentarz odpisuje? Co? Nie wytrzymam. Pięknie dziś wyglądasz. Co ty, panie Dariuszu, robisz? Ja nie wytrzymam, dobra, to jest piękne. Co to? Tata hejtera, proszę, żeby pan był dobry na Palionowie. Jestem. E, a wiesz, że mi Milka na serio cię nie kocha? Nie, nie kłam. <laughs> Nie wytrzymam, nie? To jest niesamowite. Dobra, następny.
No widzowie, witam serdecznie. Y, nagrywam
Palion atakuje Grimace na palionowe ego podgląd. On nas podglądał?
TikToka, bo idziemy zaraz ich podglądać tam, jak coś tam robią z tym Grimace'em, to nie mogą nas zauważyć, ale y, tapujemy, tapujemy widzowie.
Czemu on ma G M jeden, bo jestem koks.
Różno się! Ale wolny!
Zabiję was za to, co mi zrobiliście.
Patrz, je, ma związane nogi, stary!
On nas śledził wtedy.
Podejdź tutaj.
Tylko
Ta muzyka.
Eee, skakać może szybko, ale chodzić nie umiem,
O nie, uciekaj, uciekaj,
Nie wierzę, nie
nie!
uciekaj, uciekaj, uciekaj.
wierzę.
Co się dzieje?
Co ty tu robisz?
Dobra, ej, dobra, mamy teraz...
TikToka nagrywam!
TikToka!
Jakiego TikToka
No co ty tu robisz?
A nie, to my go widzieliśmy
mogłeś nam pomóc zacząć
Mogłeś dać
wtedy.
nie ma tej itemy?
No TikToka nagrywam, panowie, cicho, szybko, bo on mnie
przedmioty!
Ale typ jak się
usłyszy.
Czemu wyszedłeś z serwera?
skradał.
Tapujemy, widzowie, tapujemy, do zobaczenia!
Tapujemy, tapujemy.
No, widzowie!
Ej, serio, on mówi jak taki stary pan. sto tysięcy wyświetleń to ma. Grimace Shake to...
Konia zrobił.
Siema!
Co ty
My nie.
No nie, tam jest zakazana muzyka, widzowie. Nie mogę do tej muzyki tego dać. Przecież mi prawa autorskie wywali.
Ja...
Nie mogę. Co to jest? Co jest? W pułapkę wpadł Grimace. Aha, on szedł i on to nagrywał cały czas. Z daleka.
Gdzie są te dwa?
Patrz. Co jest grane? Otwiera tą skrzynkę czy nie? Otworzy ją? Otworzył ją, tak, to on wpadł wtedy, nie? Wpadnie? O, wpadł do dziury, dobra. Ale błagam, żeby nie było takich muzyk.
Wstępuj, co? Co?
O.
O nie. Co?
No nie, to są wszystkie muzyki zakazane, ale trudno.
Jest tragedia! On mnie normalnie...
Wow!
Widzowie, pamiętajcie!
S- on u...
Tapujemy, tapujemy!
uciekł z Palionowa. Grimace Shake wyrzucił mnie z Palionowa, co teraz? Ratunku. Ale on się, ale on, czemu tak się bał? Pomocy widzowie, co robimy? Ja tam nie wracam, nie ma opcji. Nie lubię tego Grimace. Yy, co to jest? Ja chyba za dużo ominęłam i bardzo dobrze, bo pewnie beze mnie były nudy i teraz jestem <laughs> królem. Panie Dareczku, czemu pan się boi swojego syna? Przecież pan ma game moda. Taki cwany jesteś, to sam weź na Palionowo i go pokonaj. Ja się... <laughs> Jaki on jest głupi. <laughs> Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. <laughs> Mega śmieszny jest pan, mega śmieszny.
Widzę ich tam! Oni tam są! Ja nie mogę tutaj wrócić na Palionowo!
O.
Ja uciekam z tej wioski!
On, a, on się bał i nie chciał wrócić.
Tapujemy, widzowie, tapujemy, pamiętajcie!
Tapuje...
Ja ich tam słyszę, ledwo po ledwo, ale słyszę!
Czemu on był taki przerażony?
Oni tam są!
Ty nie umarłeś?
Widzowie!
Czemu miałem umrzeć?
Widzowie, podglądam ich tam!
Kto tak powiedział? A żyje, on mnie tepnął.
Zobacz, oni tam są! Oni tam są! Oni go chyba będą torturować!
I dalej cały czas z daleka se patrzył.
Ja nie mogę, ja muszę stąd uciekać, on jest taki straszny, widzowie, ledwo ich już słyszę.
Ja nie mogę.
Piszcie mi proszę w komentarzach, jak mamy go uratować, bo jest naprawdę kiepsko, a my musimy wyleczyć mojego kochanego.
To oni mnie nie lubią, ja ich lubię, co? <laughs> Te TikToki są mocne, widzowie. Dajcie znać, czy w ogóle je oglądaliście.
Kradłem się na Palionowo, kiedy była noc, żeby nikt mnie nie zauważył i zobaczcie, ja idę po mojego kota Dareczka, a tam jest Grimace, no niemożliwe, synku, proszę, uratujemy ciebie.
Kradłem się na...
Musimy znaleźć jakieś antidotum, ale najpierw idę po swojego kota.
<laughs> Antidotum.
O, mój TikTok, obserwujcie, obserwujcie, tapujemy, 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 widzowie.
Wkradłem się na Palionowo, by zyskać... Jakiego kota? Gdzie on ma kota?
Relinkę, Dareczku, Dareczku, wstawaj, idziemy, Dareczku, lecimy stąd, uciekamy poza Palionowo, kiedy nikt nas jeszcze nie zauważył.
A Dareczka brał! <laughs> Co za... Nie, nie! Czy on zginie, ten kot?
Kocie, lecimy stąd, uciekamy stąd, uciekać, bo mi zaraz coś zrobi. Dawaj, kocie, szybciej, szybciej, lecimy stąd.
Jakim cudem on nie umiera, ten kot? On go...
La leciał z nim.
Kradłem się na palionowo.
Ciekawe, czy ten kot przeżył na końcu, nie? Mega jestem.
Wiadomość do Milki.
Milki kochana, zajmij się Dareczkiem. O, co?
Widzowie, proszę przekażcie jej to. Milki moja ukochana, tutaj jest mój kot w takiej lepiance za palionowym musiałem uciekać.
Jaka muzyka?
To nie wcale dom taty hejtera, ale pamiętaj, jak coś mi się stanie, to pamiętaj, zaopiekuj się Dareczkiem, dawaj mu rybki, bo on lubi dużo rybek, więc dawaj mu rybki.
To wcale nie dom taty hejtera, co jest? Nie. Czyli to jest wiadomość do Milki, że ma się zajmować po prostu. sto lat Żabson.
Schowałem się specjalnie na palionowie, który zbudował mój synek kiedyś.
Aha, Dave miał urodziny, sto lat Żabson.
No i teraz mam dla was super informację, ponieważ nie wiem, czy wiecie, i nie, że nagrałem do niego specjalny TikToka.
No to są życzenia dla, dla Dave'a, tego nie będziemy oglądać, bo to są życzenia dla Dave'a. Sorry, Szczypson.
Widzowie, bo jest rzecz tragiczna, po prostu ja już nie wiem, co robić, jestem na takim palionowie, co zbudował hejter, ale to nie o tym, ponieważ dzisiaj chciałbym bardzo serdecznie przeprosić Szczypsona i specjalnie dla ciebie tutaj napisałem wierszyk i proszę widzowie, napiszcie mu, żeby obejrzał mojego TikToka, bo ja nie wiem, jak się z nim skontaktować, bo nie mam konta na YouTubie.
Sorry, Szczypson wybacz, co zrobił? Co on zrobił Szczypsonowi? Wierszyk! Widzowie, będzie wierszyk, będzie wierszyk! To chcę to zobaczyć.
Dobra, czytam wierszyk.
Pokaż mi ten wierszyk.
Tościku kochany, ty mój zbanowany, nie będziesz już więcej poniewierany. Wróć do mnie proszę, bo ja cię pragnę, abyś pomógł przegonić Renatkę i wyleczyć syneczka z Grymisa, bo nie wrócę tam, póki on tam chyca.
Co, co to miało być?
Przepraszam cię bardzo, Szczypsonie, nigdy więcej ci nie przywasolę.
Chyca.
Zostaw sobie ukradzione bronie, ale wróć, bo chcę cię mieć przy sobie. No, to taki mój...
Nie wierzę. Te, on nawet rymy składa. Wiem jak... Co tu się dzieje? Jak tego jest... <laughs> Tego jest masę.
Widzowie, udało mi się ukraść jednego Grimis bloka, powiedzcie mi, co to w ogóle ma znaczyć?
<laughs> Udało mi się ukraść Grimis bloka.
Co to jest za jakaś kupa śmierdząca? To by się lepiej, jakby to był... O nie, Grimis Hater dołączył na serwer, kotku! Musimy stąd uciekać, bo zaraz mi coś zrobi!
Co tu się dzieje? Ej, dobra, te TikToki są mega, nie?
Co to ma znaczyć?
Wiem, jak uratować hejtera Halo Szczypson.
To ja to widziałem twojego TikToka, musimy się spotkać, przyjdę tutaj do ciebie i pogadamy, czekaj na mnie na środku przy fontannie.
On, on się... Ja nie widziałem w ogóle tych TikToków, widzowie.
Wow! No to kurde klasa!
On się, on się komunikował przez te TikToki.
Ej, ale dobra, to mówię...
Wrócił na Palionowo, wraca na Palionowo, Palion jest zdrowy. Pokaż.
Tapujemy, tapujemy, jesteś zdrowy.
Ja nie wiem, to ja po prostu się czuję, nie wiem, jak nie wiem, że wokół tyle zer.
Tapujemy, tapujemy.
No przestańcie mi niszczyć ten domek, no! No tam będę
Gdzie pan
<laughs> Dobra, czyli tutaj wrócił.
tam.
Najlepszy prank!
Robimy mega pranka na Dave'ie i Palionie.
O, to muszę zobaczyć. To muszę zobaczyć, to muszę zobaczyć, nie?
Zrobimy hi hi i oni wejdą i wybuchną hi hi.
Najlepszy prank na Palionie, dobra, po...
Dobra widzowie, poczekać do komputera, tapujemy.
Zrobił półpłytkę. Postawił dirta wszędzie, to było na odcinku, byłem na tym, też tam byłem. Postawił to i, i, i...
Widzowie, no
A, ja odkryłem, że to jest pułapka.
nagrywałem pranka na
Aha, nie, serio, to jest mega. Ale czemu on daje piosenki z prawami autorskimi?
Cześć Milki.
Zapra... Zapraszam cię na randkę!
Yy, wiadomość do ciebie. Yy, zapraszam cię
Czemu tam jest, czuję słowo moją Mai? Dlaczego to jest tutaj?
na randkę.
Ja chcę to przez...
Spotkamy się w mojej luksusowej willi, tutaj mam normalnie wojnę na tej czerwonej ścianie, która jest podoba.
Spotkamy się w mojej luksusowej willi.
Pokażę to, tapujemy. I...
Tapujemy. A i pokażę bogactwo, okej, super. Palion nagrał o mnie. O! Widzowie, do mojej piosenki, która będzie dzisiaj! To też było dawno. Czy jak się postawię jutro jestem trupem?
Robię swoje i dalej to robię i dalej niosę to
Pod górę.
Role się odwrócą,
Ale fajnie to nagrywał. Fajne to jest. W końcu wraca. Dobra, inne, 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 inne. Ale to ma ile? Gdzie to jest? dwieście dwadzieścia pięć koła, najpopularniejszy TikTok od niego. Najgorsza randka!
Hejka piękna!
Dobra, to będzie najlepsze, najgor...
A skąd takie piękne uzębienie? Mógłbym je policzyć na palcach jednej ręki.
To jest moja g-
To jest...
gęś sogu. Taka, wiesz, wesoła takie tego.
To jest, to jest mój głos!
A, gąsienica!
Jak ja brzmiałem.
Fajnie, podoba mi się twój zest, masz niezłą rozbieżność, ale to wiesz co ci powiem?
I to tak pasuje ten głos.
Bo ty pewnie masz szerokie horyzonty, dlatego tak ma, takie masz oczy, nie?
Dziękuję. Biorę cię na randkę.
Przejdźmy od razu do rzeczy, kiedy ślub?
Co to za skin jest?
Za dwie minuty, szybko.
No dobra, a czemu jesteś łysa? Co ci się stało?
O, jakie włosy!
Boję się ciebie, kobieto. Co ci się stało?
Co ja zrobię? <laughs> Co to jest?
Boję się
Oglądamy film.
jakiejśkolwiek zasady w swoim życiu?
Oglądamy film, oglądamy film.
Ja z tobą wymiotować na wizji.
Oglądamy. To jest chore, dobra, next. Mło... O nie, nie mogę, to jest Igi Radarowcy, co? Jaka nuta, ale ja nie mogę tego oglądać! To jest, nie mogę oglądać tych widzowie z muzyką, bo prawo autorskie to ma. Każdy chce tatę hejtera. Czy się zakochała? Dobra, nie mogę tego puszczać, ale sprawdzę, co tu będzie. Milki z tostem. Tost jest... A tost jest bity przez tatę hejtera. O nie, i Renata. O nie, a Milki z bronią na niego. O kurde, no Milki raczej nie chce taty. O! To się, jak to wygląda? O, kupujcie zestaw szkolny, widzowie, tak jest. Zestaw szkolny, zapraszam serdecznie, bo już jest szkółka zaraz. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Wielkie jak Rzym. Świetne, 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 świetne.
Jaka jest praca, której nie chciałbyś, żeby y, twój syn wykonywał?
Jestem najlepszym tatą na świecie.
To co on robi?
Ale tak, tak, tak całkiem szczerze, bo uważam, że z tego nie można memować.
Co, co by tata hejtera chciał, żeby jego syn hejter robił w życiu?
To żadna praca nie hańbi. Chciałbym, żeby on wykonywał pracę, tu będzie mu odpowiadała.
War, war, no i to jest dobra odpowiedź. No i tutaj
Tak.
Cały film Dave, ale to jest dobra, to pewnie widzieliśmy, to jest urywek filmu.
plusujesz, myślę, nie.
Najtrudniejszy parkour!
Jeśli przejdę tego najtrudniejszego parkura, który prowadzi właśnie tam, każdy z was wykonuje wiadomość, która jest ukryta w tamtej tabliczce.
Najtrudniejszy parkour! Ukryta wiadomość, muszę to zobaczyć.
Przechodzę tego parkura!
Panie Dariuszu, ukryta wiadomość, muszę to zobaczyć!
Uwaga! A, u, było blisko, ja nie mogę, ale ze mnie jest niesamowity skoczek w Minecraft.
Skacz! Skacz!
Lecimy dalej, o, jeszcze kawał, o, o, zobacz tutaj, tata hejtera, pozdro.
Dobrze! Pan Dariusz ogarnia Minecrafty, no.
E, u, u, o, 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 o Jezu, to było niesamowicie blisko.
Czemu ja myślę, że to Marek? Jak Marek? Tata hejtera to bzyku?
Ja jestem jakiś mega parkurowiec.
Nie, to na pewno nie jest bzyku, nie.
Niemożliwe, niemożliwe, tapujemy, tapujemy. Dobra, kolejny, okej, Już zostały tylko dwa bloczki emeraldowe.
Marek to mój brat. On, ja miałem wrażenie, że tata hejtera nawet nie poznał Bzyka.
Jeszcze jeden, ostatni. O, jest, dobra. I ciekawe, co się kryje za tą tabliczką. Ja nie mogę, dobra. Co jest za tą tabliczką?
I, i co tam jest, i co tam jest?
Co jest?
Odwróć się! Tapujemy, obserwujemy, komentujemy!
Tapujemy, obserwujemy, komentujemy i...
<laughs> Jaki syr! Myślę, że będzie coś ciekawszego.
Zamykam oczy.
O nie, to jest piosenka wersowa, ja nie, <laughs> nie mogę, nie mogę tego oglądać. Eee, piękna piosenka, podoba mi się. Ej, jak już daleko jesteśmy, ostatni TikTok jest to.
Piosenka o jajku.
Ile to ma? czterysta tysięcy?
Piosenka o jajku. I jajko. Bardzo duże jajko. Jest bardzo chrupiące, bo jest w skorupce.
Znam to. Tak.
Gdy go ugotujesz i go też spróbujesz, to się nie otrujesz.
Nie wierzę.
To go pomalujesz.
<laughs> Ja nie...
Na czerwono!
O kurde, i twarz red flaga, nie mogę, ej, dobre.
Piosenka.
Panie Darku, chyba za dużo TikToków. Ile wyświetleń! Oświadczyłem
No.
Czy zostaniesz moją żoną?
się Milki.
Nie.
Czemu nie zostaniesz moją żoną?
No bo nie!
No i to jest nagrane, jak się oświadcza, dobra. S.
Co on?
Synek, synek,
S, S.
Hejter to nagrywa, ale przecież tata hejter
synek, czekaj.
Czas na ojca nagrywa, nie
też to nagrywa.
Milki, poczekaj.
wytrzymam. Co? No czekam.
Synek, synek. Content na TikToka robimy. Weźmy to tak, wiesz, poddymne. Dymuwa, dymuwa. Podejdź do niej i powiedz o niej kochanie.
Poddymienie!
Ty jesteś walnięty jakiś.
Bo...
Ja nie będę ci takich rzeczy mówił.
<laughs> Jesteś walnięty.
Nie powiem jej takiego czegoś. Dobra, powiem jej. No dobra, powiem jej to słowo.
Ty, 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 ty.
Cześć.
No co tam, hejter? Cześć.
Wal się.
No ej! Miałeś powiedzieć kochanie!
Wal się do dzie...
Widzowie, już...
Nie no, hejter jest niemiły nadal. Chyba bardziej niż tat. Wow! Co to jest? No nie mogę tego słuchać, ale jaki... Czemu to są shadery? O co tu chodzi? Co, że tata hejtera jest smutny? Co to jest za smutny TikTok? Biedna.
Biedronka, nie ma ogonka, nie ma ogonka.
Nie, no tego też nie mogę oglądać, no. Same TikTok...
A oto jest mój nowy układ do Fortnite. Robimy tak i odlatujemy.
Co to jest za TikTok?
Robimy tak i odlatujemy.
Nie wierzę, no pan Darek to jest mistrz.
Ty jesteś... I co ty robisz tu u Milki?
Czego tam? No ja jestem jej chłopakiem.
Milki ma nowego chłopaka.
O nie, nie, coś się pomyliło, to moja żona.
Co ty mówisz?
Przecież to jest Milki.
A, aha,
Ślub na, na Bali.
To jest Milki.
czekaj, ty jesteś ten, czekaj, da, Darek?
Piszecie nawet, no to jest Milki, to jest Milki.
Dariusz, dla ciebie jestem Dariusz, pan Dariusz.
A, to jest ten, to jest ten stary pryk, o którym mi ona mówi, ludzie, ten...
Stary... Czekaj, czekaj, jak to stary pryk?
Weź, w ogóle zostaw mnie.
Gleba!
What the fuck?
Ja chcę tylko powiedzieć, że to, co, co zrobiłeś szybko, to było bezczelne, że włamałeś się na mojego TikToka, kiedy...
Może przegrałem bitwę, ale wygram wojnę tiktokerów. A, bo to się włamał na, na TikToka. Ej, usunął już tego TikToka mu.
Wcale nieważne co myślisz i mi tak to nie pasuje.
O! Widzowie, to już dziś!
Psychice zostały blizny i się niedobrze czuję.
Da fula!
To każdy się boi, nie wie gdzie znaleźć ratunek. Każdy ma swoje za sobą i każdemu czegoś brakuje!
Powtarzałem ciągle, co jest dobre, a co złe. Zastanów się, dla kogo żyjesz i jaki masz cel. Jak dzisiaj nie idzie, to jutro masz kolejny dzień.
Pokaż im, kto tutaj rządzi, bo...
Role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać.
Ty się nauczysz latać.
To jakby bumerang, bo po czasie w końcu wraca.
Bangla, bangla, widzowie, dobra nutka.
Ale nie ma co Let's go, let's go. Widzowie, premiera, o to było na końcu pokazana premiera już dziś, godzina dwudziesta. Oceniam TikToka taty hejtera na świetny, świetny TikTok. Dobra widzowie, łapkujcie, subskrybujcie i wbijajcie szybko, godzina dwudziesta na nutę.